Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym opowiadamy o drogach liderów we franczyzie i o tym, jak rozpoznać dobrą franczyzę. Rozmawiamy o rozwoju strategicznym, operacyjnym, finansowym, dobrze poukładanych sieci franczyzowych, które wyposażają swoich franczyzobiorców w zaawansowany know-how w zakresie wiedzy produktowej, ale też w zakresie rozwoju biznesu. To tak zwane franczyzy dwa zero, dobrze przygotowane do funkcjonowania w nowej ekonomii. To sieci potrafiące sięgać po technologię, po edukację, potrafiące zwinnie odpowiadać na trendy, potrafiące doskonale adaptować się do zmieniającego się otoczenia biznesu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak były franczyzobiorca stał się franczyzodawcą i dlaczego skaluje swój biznes retailowy w modelu hybrydowym, rozwijając sieć własną i poprzez franczyzę. Moim gościem jest dzisiaj pan Bartłomiej Rychcik, prezes zarządu spółki enata Bread, która jest e, właścicielem dwóch konceptów, Gorąco Polecam i Bakery. Witam serdecznie.
Dzień dobry, tak, zgadza się.
Dzień dobry. E, Panie Bartłomieju, przejął pan prawa do marki Gorąco Polecam. E, Był wcześniej franczyzobiorcą, teraz będzie franczyzodawcą. Z czego wynika ta decyzja i w zasadzie czy ta rola franczyzobiorcy nie wystarczyła, nie wystarczyło skalowanie się wewnątrz sieci? Także zdecydował pan jednak rozwijać franczyzę, przejąć prawa do marki. Dokąd strategicznie?
Dokąd strategicznie to zobaczymy. Na razie jest wielki apetyt na to, żeby, żeby się rozwijać i otwierać jak najwięcej lokali, dlatego że jest na to naprawdę spory popyt i, i, i widać, że marka tak naprawdę świetnie się przyjęła.
Mhm. Mhm.
Skąd ta decyzja? Gdyby mi ktoś powiedział jedenaście lat temu, jak wchodziłem w Gorąco Polecam jako franczyzobiorca tak naprawdę i powiedziałby mi, że za dziesięć lat uda mi się przejąć prawa do marki i stać franczyzodawcą, to powiedziałbym, no, no, no nie, chyba zwariowałeś, chyba oszalałeś. E, to jest przecież niemożliwe. E, sieć miała wtedy około dwudziestu paru sklepów, ja miałem jeden e, i, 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 i wydawało się to tak naprawdę nierealne.
Mhm.
Franczyza jest oczywiście świetnym pomysłem na początek i w moim przypadku akurat biznesowo okazała się strzałem w dziesiątkę.
Mhm.
Natomiast są pewne ograniczenia, bo jednak trzeba się poddać temu, że ten franczyzodawca kreuje, co my chcemy robić, jak my, jak my powinniśmy funkcjonować, a my musimy się temu poddać. I w związku z tym, że osiągnąłem pułap piętnastu sklepów franczyzowych, no chciałem, trzeba było podjąć jakąś decyzję, co z tym robić dalej.
Mhm.
No i nadarzyła się gdzieś tam okazja, żeby, żeby zakupić prawa do marki franczyzodawcy. No i tak, tak, tak naprawdę potoczyła się historia.
Mhm.
Wynikało to generalnie z tego, że ja przynajmniej tak uważam, że każdy człowiek ze swojej natury musi się cały czas rozwijać i żeby utrzymać swoją organizację na wysokim poziomie, to musi się też dać rozwijać ludziom, którzy z nim pracują. I na pewno
Tam tego pan nie znalazł jako franczyzobiorca.
jako franczyzobiorca do pewnego momentu, bo tak naprawdę mogliśmy operacyjnie zarządzać swoimi sklepami, natomiast kwestia marketingu, kwestia H R-u, kwestia budowania pewnych procedur systemowych, zarządzanie jakością, logistyką, to wszystko było absolutnie poza mną.
Tak. Tak. No tak, i takiej wizji też strategicznej. A kim wy chcecie się stać w rynku? Jaki w zasadzie świat budujecie? E, mówicie, dążymy do budowania silnej, niezależnej grupy w branży piekarniczo-cukierniczej, lidera w Warszawie, z ekspozycją międzynarodową. E, dzisiaj w zasadzie, tak jak powiedzieliśmy, to dwie marki, gorąco polecam i rzemieślniczy koncept bakery. I mówicie o kreatywnym łamaniu schematów, przekraczaniu barier.
To prawda.
Bardzo ciekawie to brzmi. I pytanie, co z tego powstanie, gdzie tutaj przewaga konkurencyjna będzie?
Jasne. Jasne. My chcemy przede wszystkim kreować trendy, a nie iść z trendami albo za trendami tak naprawdę.
Mhm.
Stąd piekarnia rzemieślnicza, która w tej chwili mamy dwie, jedną w warszawskim Wilanowie, drugą w Browarach Warszawskich, które uważamy, że no zdecydowanie kreują trendy i widać to po, po, po naszych klientach, widać to po różnego rodzaju rankingach, gdzie jedna z naszych piekarni rzemieślniczych jest w tej chwili w absolutnej czołówce, jeżeli chodzi o Polskie, Polskę.
Mhm.
Natomiast mamy tutaj też ambicje międzynarodowe.
Raczej franczyza, czy raczej sieć własna?
W większości sieć własna. Jeżeli chodzi o franczyzę, to tutaj e, będziemy na pewno podejmowali decyzje przy wyborze partnerów bardziej skrupulatnie, badali tych partnerów.
Mhm.
Natomiast ja zdecydowanie chciałbym wykorzystać to, czego się nauczyłem jako franczyzobiorca e, i potraktować to jako nasze, nasze potencjalne przewagi tak naprawdę. Natomiast jeżeli zgłoszą się do nas e, franczyzobiorcy, którzy będą zainteresowani, będą w stanie pokochać ten gluten tak jak, e, tak jak ja, to, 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 to z wielką przyjemnością z nimi porozmawiamy i zobaczymy, co możemy wspólnie zrobić.
Mhm, mhm. Ale, ale to teraz tak, mamy dwa koncepty i obydwa będą we franczyzie, czy tylko gorąco polecam?
Nie, tylko gorąco polecam, dlatego że w Bakery chcemy, chcemy kreować trendy, które następnie będziemy przekładali do gorąco polecam e, i komercjalizując, dlatego że Bakery jest niestety, jako że jest to projekt naprawdę wyjątkowy, to jest projekt, w którym mielimy często sami mąki i tam naprawdę w, wchodzimy w bardzo, bardzo głęboko w szczegóły, wyciągamy smaki z ziaren i, i, i to powoduje, że te produkty są stosunkowo drogie i na pewno nie na każdą kieszeń.
No właśnie. Komercjalizując, upraszczając. Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Natomiast w gorąco polecam chcemy być przystępni, chcemy być dla każdego tak naprawdę, więc w Bakery kreujemy, natomiast na większą skalę wrzucamy to potem do gorąco polecam i ma być to tak zwany produkt na, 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 każdy, na każdą kieszeń.
Mhm. Mhm. A jak chce pan ustawić ten model franczyzy? Był pan franczyzobiorcą, znaczy się wie, jak ma nie być.
Wiem, co było źle, wiem, co było dobrze, wiem, ile zależało tak naprawdę od, od samego franczyzobiorcy, wiem, ile po drodze, ilu po drodze franczyzobiorców rezygnowało ze względu na to, że nie byli w stanie wytrzymać tej pierwszej presji, bo nie zawsze jest tak jednak, że lokal rusza od pierwszego dnia.
Jak wyposażyć?
Natomiast trzeba mieć w sobie bardzo dużo wiary przede wszystkim w to, że to wyjdzie i, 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 i to chyba jest kluczowe tak naprawdę.
Mhm, mhm, mhm. No tak, ale jak chcecie wyposażyć franczyzobiorców w know-how produktowy raczej, gdzie macie ekspertyzę, czy też biznesowy, żeby oni właśnie byli w stanie zarabiać, bo to jest duże wyzwanie jednak we franczyzie.
Już mówię, jasne. Przede wszystkim opracowaliśmy całkowicie nową franczyzę, e, która jest już, jest już dostępna i, i nowe umowy franczyzowe podpisujemy już, już, już na całkowicie innym modelu.
Mhm. Mhm.
Do tego jest y, duży podręcznik operacyjny, który tłumaczy tak naprawdę krok po kroku, jak należy prowadzić sklep, włącznie ze szczegółami, gdzie, jak zarejestrować kasę fiskalną i tak dalej, więc dla absolutnych laików.
Mhm.
Plus do tego pakiet szkoleń e, tych podstawowych, wstępnych, e, oczywiście pełen projekt architektoniczny, wybór lokalizacji. E, Mam wrażenie, że u nas franczyzobiorca jest tak naprawdę za rączkę prowadzony od momentu podpisania z nami umowy do momentu otwarcia lokalizacji i później. W tej chwili wdrożyliśmy też nową aplikację, która, która służy zarządzaniu sklepami tak naprawdę i wskazywaniu franczyzobiorcom błędów, które potencjalnie popełnia, natomiast też wyklucza, wyklucza błędy popełniane u kontrolera tak naprawdę, nie?
Mhm.
No bo aplikacja, wiadomo, działanie systemowe, czyli gdzieś tam prowadzi też za rękę kontrolera, co masz zbadać, co masz sprawdzić, natomiast na koniec powstaje z tego raport, który, który gdzieś tam wskazuje drogi.
Mhm. Ale e, tak, jedną z takich największych barier wychodzenia franczyzobiorców z sieci, takich naprawdę wzrostowych barier we franczyzie jest nieumiejętność prowadzenia zarządzania finansowego, bym powiedziała. Rzeczywiście bardzo często zdarza się, że franczyzobiorcy nie wiedzą, ile zarabiają, nie mają transparentności osiąganych wyników finansowych i po prostu wychodzą z sieci. U Państwa, jak zdążyłam się zorientować, do, do Państwa dołączył wspólnik z backgroundem finansowym z Alior Banku, pan Marcin Jaszczuk. I czy myślicie o tym, żeby wykorzystać to jego doświadczenie w obszarze finansowym do tego, żeby wasz, unikalną wartość waszej franczyzy budować właśnie na tej sprawności zarządzania finansowego, rachunkowości zarządczej?
To, to prawda, pan Marcin do nas dołączył w maju tego roku i no ja jestem z tego bardzo dumny, no bo według mnie no to tak jak w piłce nożnej można powiedzieć, że to jest zawodnik z ekstraklasy i faktycznie dużo rzeczy mi też wskazuje i pokazuje.
Mhm.
No i zdecydowanie wykorzystujemy jego potencjał w kilku obszarach tak naprawdę, w obszarze przede wszystkim takiego sznytu korporacyjnego, który gdzieś tam pomaga, pomaga wprowadzić.
Mhm, mhm, mhm. Mówicie też dużo o tym, że chcecie wykorzystywać technologie, innowacje technologiczne, budując wasze koncepty. Rzeczywiście wychodzenie, wychodzenie w skali międzynarodowej pewnie bez technologii e, słabo by się mogło udać. Jak chcecie wykorzystać te technologie do wspierania e, procesów skalowania wiedzy, dzielenia się tą wiedzą, żeby tego franczyzobiorcę zabrać w tę podróż, czyli jak on zyska na tych technologiach?
Przede wszystkim tak, żeby miał jak najprościej w swoim biznesie. Tak naprawdę ja jako franczyzobiorca nauczyłem się, co może ułatwić, co może utrudnić i jak to powinno wyglądać. Dlatego według mnie ten franczyzobiorca powinien się skupić tak naprawdę na działalności operacyjnej sklepu i nie za bardzo się przejmować, czy mu przyjedzie dostawa, czy mu nie przyjedzie, czy ma zamówić u dziesięciu dostawców, czy u pięciu, czy u czterech.
Mhm, mhm, mhm.
My w tej chwili mamy logistykę tak ustandaryzowaną, że nasz franczyzobiorca robi zamówienie w jednym miejscu poprzez aplikację internetową i tak naprawdę ta aplikacja mu podpowiada na bazie algorytmów i sprzedaży, co on ma zamówić, więc tak naprawdę ten moment jest, jest uproszczony do absolutnego maksimum.
Mhm, mhm. To już jest.
To już jest i to już działa. Plus do tego kolejna aplikacja, która służy raportowaniu, która służy różnego rodzaju kontrolom, czy jakościowym, czy tak zwanego tajemniczego klienta i tym też się dzielimy z franczyzobiorcą.
Mhm.
To nie jest tak, że my to robimy po to, cały czas zresztą tłumaczę moim franczyzobiorcom, że słuchaj, jak my robimy raport, to nie po to, żeby, żeby w ciebie uderzyć, tylko dla twojego dobra. I to, że ktoś cię skrytykuje, to lepiej, niżeli cię będzie na siłę chwalił, jeżeli coś do końca nie, nie, nie robisz ok, bo masz jeszcze możliwość, żeby się poprawić.
Mhm.
Więc na pewno nowe technologie tutaj nam, nam upraszczają, no ale przede wszystkim logistyka, która pozwala nam na dzień dzisiejszy otworzyć się w każdej części Polski lokalizację, nie zwiększając de facto.
Mhm. No bo macie, bo macie już, przepraszam, że przerywam, dwieście placówek planujecie w trzy pięć lat.
Mhm. Jasne.
Ile z tego chcecie mieć we franczyzie, a ile własnych?
Dokładnie. Planujemy około siedemdziesiąt procent pewnie własnych, trzydzieści procent franczyzowych.
Okej. Bardzo dziękuję panie Bartłomieju za tę rozmowę. Moim gościem był dzisiaj pan Bartłomiej Rychcik, właściciel marki Gorąco Polecam i Bakery. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.